Sega.
Zdobywca wielu nagród, seria Total War to połączenie strategii czasu rzeczywistego oraz gry turowej. Mapa kampanii to miejsce, w którym zarządzasz swoim imperium, budujesz armię, zawiązujesz sojusze, wypowiadasz wojny i przygotowujesz swoje wojska do walki. W tej części gra odbywa się w kolejnych turach. Każde imperium ma swoją kolej na wykonanie ruchu, próbując przechytrzyć wroga. Kiedy zostaniesz zaatakowany lub sam zaatakujesz wroga, gra zmieni się w strategię czasu rzeczywistego i znajdziesz się na linii frontu. Aby twoje imperium mogło się rozwijać, a twój prestiż wzrastał, potrzebujesz nowych terenów, armii, flot oraz zasobów naturalnych. Każda stolica może być miejscem pożytecznego handlu lub ośrodkiem zbrojeń. To w stolicy możesz decydować, czego jeszcze potrzeba w twoim imperium. Uproszczony system rekrutacji i budowania oddziałów gwarantuje łatwe zarządzanie wszystkimi siłami imperium. Stosowanie tradycyjnych oblężeń jest oczywiście jedną z taktyk powiększania imperium. Ale teraz możesz także ekonomicznie niszczyć przeciwników, odcinając ich od zasobów naturalnych. Równocześnie forty zapewniają bezpieczeństwo twoim złożom. Nie wspominając już o mądrym wykorzystaniu świetnie wyszkolonych dyplomatów, którzy będą nabierać z czasem coraz większego doświadczenia w trudnej dziedzinie dyplomacji i o potajemnych morderstwach. Musisz wykorzystać wszystkie możliwości, zasoby i cały swój spryt, gdyż kampania w Empire Total War prowadzona jest na największej mapie w historii, obejmującej teatry działań w Europie, Ameryce i Indiach. Empire Total War. Gra dostępna od szóstego lutego.